Cześć kochani, dzisiaj chciałabym już pomału przejść do świąt, do tego, co nas czeka za miesiąc. Myślę, że dobrze jest poćwiczyć, czasem niektóre przepisy przetrenować i przetestować na rodzinie. W związku z tym zrobimy dzisiaj pasztet. Ja zawsze robię pasztet wieprzowy zawinięty w boczek. Co prawda dzisiaj nie będzie zawinięty w boczek, będzie obłożony boczkiem, bo nie miałam fajnych plastrów, miałam boczek już skrojony, tak jak tutaj widzicie. O, wyłożyłam sobie formę. Ale myślę, że to niewiele zmienia. W związku z tym pasztet też nam się uda. Bardzo prosty jest do zrobienia, polecam każdemu ten pasztet. Powiem tak, ściśle nie trzymam się przepisu, jak to zwykle ja. Wrzucam, jak mam więcej mięsa wieprzowego, wrzucam więcej mięsa wieprzowego. Jak mam więcej wątróbek, wrzucam więcej wątróbek. Powiem Wam, że kwestia jest tego, jak go doprawimy. Bo tak naprawdę cokolwiek tam do środka nie wrzucimy, ważne są też przyprawy, którymi poczęstujemy ten przepis, ten pasztet i jak sobie dosmaczymy. Ja, wiadomo, próbuję, bardzo go lubię na ciepło próbować, więc też <laughs> polecam Wam tam łyżeczką czasem skubnąć. No dobra, za dużo gadam. Robimy. Rozpoczynamy gotowanie. 800 gram wody mamy do wlania. Mamy naszą wagę, więc już tutaj nie potrzebujemy nic więcej. Słuchajcie, waga nam się sama pokazuje w przepisie i tylko lejemy to, co ona chce, wkładamy co chce, więc tutaj w tym przypadku chciała wodę i jest. Dobra, robimy dalej. 4 liście laurowe suszone mamy. Ten wywar będzie nam później potrzebny, w związku z tym tutaj już smak jest w samym wywarze. 8 ziaren ziela. Tak. I teraz sobie nastawiamy naszą waromę, słuchajcie. Wiecie, że w waromie parujemy. Parujemy mięso, warzywa, owoce, rybę, czasem babeczkę. Zamykamy. Otwieramy sobie naszą waromę. 500 gram mięsa wieprzowego. Ja mam karkówkę. Tutaj chodzi o to, żeby mięso nie było chude. Musi być tłuste, bo boczek będzie suchy. W związku z tym ja mam karkóweczkę pokrojoną na kawałeczki. I tutaj część tej karkówki wrzucimy. Tak. Jeszcze trochę.
Ok. Pamiętajcie, że jak używamy waromy, muszą zostawać gdzieniegdzie dziurki. Widzicie? Żeby para przechodziła dalej. I żeby nam się parowało to, co mamy w środku. 100 gram marchewki. Pokroiłam sobie, nie patrzyłam, ile tam mam tej marchewki. Po prostu ją wrzucę. Tyle, ile mam. Tak jak mówię, nie zawsze trzymam się przepisów. I myślę, że to jest fenomen moich dań. Problem tylko polega na tym, że nie zawsze potrafię powtórzyć to samo danie. Ten sam smak. No dobra. Teraz wkład waromy. Tak. I znowu 500 mięsa, czyli tą resztę tego naszego mięsiwka, które pokrojone mamy w kawałeczki. Tak. O, rozłożymy je sobie. Robimy dalej. Pietruszeczka. Tu jest 70 gram. Macie Anię? No, to wiecie, że będzie więcej. Tam dalej jest korzeń selera. I zakładamy pokrywę. Musimy przykryć nasze danko. I teraz przez 40 minut na parze będzie się gotowała ta karkówka i te warzywa. Po 40 minutach dołożymy wątróbkę. Ale to 40 minut nie będę zanudzać tutaj Was przecież. Wrócę za chwilę, jak się to wszystko uparuje. Słuchajcie, nam się mięsko uparowało. Robimy kolejny krok. Nie wrzucałam wcześniej wątróbek, więc teraz to zrobimy. Trzeba ściągnąć górę. Patrzcie, pokażę Wam. Zobaczcie, marchewka, jaki ma kolor. Tu warzywa na parze nie tracą ani właściwości, ani kolorów. Więc polecam gotowanie warzyw na parze. No dobra, wytarujemy, bo zalałam sobie ekran. A wiecie, że to jest ekran dotykowy, więc będzie mu się wydawało, że go dotykam nie tam, gdzie miałam. Robimy tarę. I tutaj wrzucamy oczyszczone wątróbeczki. O, rozłożymy je sobie. Tak. Teraz wkładamy wkład z powrotem. 100 gram cebuli pokrojonej na ćwiarteczki. Ja mam dużą, więc na 4, żeby mi się pokrywa zamknęła. O, mamy tu.
I czosnek. <clears throat> Trzy ząbeczki takie konkretne. I zamykamy. Pamiętajcie, że zawsze kiedy otwieracie waromę, nigdy do siebie, bo bucha para i możecie sobie zrobić krzywdę, tylko zawsze od siebie, nie? Żeby para szła do tyłu. Teraz mamy 20 minut na waromie, obroty 1. Uparuje nam się nasza wątróbeczka, cebula i czosnek. I dalej to już będzie bułeczka z masłem. Mamy, słuchajcie, ugotowała nam się wątróbka razem z mięskiem. Zdjąć przystawkę, odstawić do ostudzenia. Pamiętajcie, od siebie, żeby para szła do tyłu. Odstawiamy sobie, tak to wygląda. Tu mamy wątróbeczkę ugotowaną. Tak, ja sobie tak postawię. O, i zostawię do ostudzenia. Musi nam ostygnąć. Zawartość przelać. Nasza pokrywka jest cała tutaj, zobaczcie, od białka z naszego mięcha. Wywar odlejemy. On się nam później przyda. Tak, zostały mi liście laurowe, które teraz sobie wygarnę. Powiem Wam, że kręcę dla Was ten film późnym wieczorem i taki nie dosyć, że zapach tego pasztetu zawsze mi się kojarzy ze świętami, czy to Wielkanoc, czy Boże Narodzenie, bo raczej w ciągu roku nie robię pasztetu, raczej robię go na święta. Natomiast zapach i ta chwila taka się zrobiła, wiecie, prawie jak święta. Więc próbujcie przed świętami, zróbcie sobie taki mały falstart świąt i spróbujcie, jak będzie Wam smakować pasztet i może co ulepszyć, żeby potem na święta było po królewsku. Odlaliśmy, rozgrzewamy piekarnik do 180 stopni. Myślę, że warzywka i mięso tak z 15 minut potrzebują. Ja wystawię na taras, żeby szybciej ostygło i będziemy dalej później kręcić nasz pasztet. Zostawcie wywar, wyciągnijcie tylko ziele i liście laurowe, bo wywar się przyda. I do zobaczenia za chwilę. Słuchajcie, przestygło nam nasze mięsko i warzywa i dokończymy nasz pasztet. Rozgrzewa się mi piekarnik do 180 stopni, a w tym czasie powinnam włożyć formę naszym boczkiem. Ten boczek powinien być też na krawędziach, tutaj na rantach, takie paseczki powinny być położone. No ja mam takie krótkie kawałki tego boczku, więc nie miałam jak rozłożyć. Będzie tylko na dnie.
Na dno wyłożyć plastrami boczku. Do naczynia miksującego ugotować wcześniej mięso, ugotowane wcześniej mięso i warzywa wrzucić. Dobra. I to wrzucamy. Przestykło już nam całkiem sporo, słuchajcie. O. Pomalutku sobie tutaj wrzucimy nasze mięso i warzywa. Tego jest całkiem dużo. Patrzcie, mamy całe naczynie praktycznie. Włożyć kopystkę. Tu jest właśnie ten myk, o którym często mówię moim klientom, że wkładamy tylko tą kopystkę, którą mamy w zestawie z Thermomixem, bo ma kołnierzyk i nie zmiksujemy jej w nożach. I tu wkładamy przez dziurkę, przez otwór w naszej pokrywie. Włączamy sobie Thermomix na dziewiątkę i tą kopystką mieszamy w środku po to, żeby nam się wszystko równo wymieszało. Delikatnie. Dobra. Patrzymy, co nam w środku się zadziało. Pięknie się nam wymieszało. Zobaczcie, tak to wygląda. Nie? Ale on jeszcze pewnie będzie chciał 200 płynu tego naszego, słuchajcie, wywaru, który nam został z gotowania. Mamy wlać do środka. Wyciągnęłam z niego ziele angielskie i liść laurowy. I 200 wlewamy.
Idealnie. Tak. 2 łyżeczki soli. Teraz go tak naprawdę dopiero doprawiamy. U mnie jedna taka miarka to jest pół łyżeczki, więc będą 4 łyżeczki soli. 4 takie moje miarki to są 2 łyżeczki. Łyżeczka pieprzu czarnego. Nie bójcie się, niech będzie naprawdę dobrze doprawiony. Trochę więcej dałam warzyw, więc też pieprzu dam trochę więcej. Pół łyżeczki gałki muszkatołowej. Tak. I 3 całe jajka. No to jajka zaraz tutaj tam wrzucamy. Tak. Mam, słuchajcie, jajka z wolnego wybiegu, więc te moje mają podwójne żółtka. No jestem w kropce, czy dać 3. Zobaczcie, mam podwójne żółteczka. Ale dam. Będzie na bogato. Mam następne 2 żółteczka. Myślę, że będzie pasztet trochę lepszy przez to. 50 gram bułki tartej. Wiecie, że bułkę tartą robimy z tych bułeczek, które nam zostaną, już ich nikt nie chce zjeść. Ja je suszę w piekarniku. Za każdym razem jak wyciągam coś z pieca, dokładam moje bułki, wyłączam piekarnik i one sobie tam dosychają, potem je miksuję w Thermomixie. Przynajmniej wiem, co mam. Tak, zamykamy. Znowu wkładamy naszą różdżkę do środka i na 9. minutę pomożemy mu się zmieszać, temu naszemu pasztetowi.
Mamy. Ta konsystencja teraz się zrobiła taka bardziej rzadka, bo on w piekarniku będzie miał, słuchajcie, z czego nam odparować w tym momencie, nie? Zaraz Wam powiem, jaki jest smaku, czy go jeszcze czymś doprawimy. Ja bym mu trochę jeszcze pieprzu dała. Jest bardzo dobry, ale jak dla mnie jest taki za delikatny. Świeżo zmielony pieprz nam tutaj zrobi robotę. Tak. I trochę gałki muszkatołowej bym dołożyła. Bo troszkę jakby mało. Dałam mu więcej mięska, więcej warzyw, w związku z tym pamiętajcie, że przyprawy też muszą być dodane, bo nie będzie tego smaku, co powinno być. Zresztą doprawiamy zawsze pod siebie, pod swoje upodobanie i swoje rodziny. Ustawimy mu z 30 sekund na dziewiątce. Starczy. No, to mamy. I przekładamy do naszej foremki. Muszę tu ogarnąć trochę, żeby móc Wam to pokazać. O. Mamy, słuchajcie, całe naczynie pasztetu. Ta jedna foremka to będzie za mało. Ja jeszcze wyłożę sobie w innych keksówkach. A tutaj Wam pokażę, jak to wygląda. I powiem Wam, przedsmak świąt. Naprawdę, czuję się, jakby dzisiaj było jakieś święto.
Tak. Pięknie sobie tutaj wyrównamy. Trochę z niego powietrze spuścimy. O. Tak. Pięknie. Patrzcie, tak wygląda nasz pasztet od dołu, bo od góry będzie miał ten boczek zapieczony. No i za pomocą kopystki wyrównujemy, tak jak ja tutaj sobie zrobiłam. Godzinę w piekarniku w 180 stopniach nam się zapieka. Potem go wyciągamy, studzimy, obracamy, żeby tym boczusiem był na wierzchu. Picobello, mówię Wam, zróbcie sobie falstart przed świętami. Trzeba wypróbować. Może coś zmienicie, może coś dodacie, coś odejmiecie, a może wybierzecie inny farsz, bo jest tych pasztetów bardzo dużo na Cookidoo i można naprawdę z nich kombinować. Smacznego!